W tym odcinku biorę na tapet moduł sterowania szybami i lusterkami z mojego samochodu. Będę rozkładał komunikację wychodzącą i przychodzącą do modułu. Zacznę od podsłuchania urządzenia w jego naturalnym środowisku, a następnie spróbuję zasymulować aktywację przycisków z komputera. Cała komunikacja odbywa się za pomocą protokołu LIN. LIN to jest taki tańszy odpowiednik CAN-a, który stosowany jest w samochodach do systemów o niewielkich wymaganiach bezpieczeństwa oraz czasu reakcji, takich jak właśnie szyby, lusterka, siedzenia czy ustawienia komfortu. Wybrałem ten temat nieprzypadkowo. Właśnie pracuję nad kolejnym kursem wideo, właśnie o magistrali LIN. Będzie tam zarówno sporo teorii, jak i praktyka warsztatowa. W przedsprzedaży zawsze kursy są najtańsze, więc jeśli nie chcesz przegapić, zapisz się na przedsprzedaż na stronie kursyaautomotive.pl. Link wrzucam w opisie pod nagraniem. Zanim ruszymy, chcę jeszcze podziękować osobom, które ostatnio zechciały postawić mi kawę w serwisie Buy Coffee. To jest bardzo miłe. Dzięki. Dobra, przechodzimy do rzeczy. Wszystko wzięło się tak naprawdę od tego, że w moim panelu zepsuł się przycisk i mnie denerwował. Więc skoro pomyślałem, że i tak będę musiał wyciągnąć ten moduł i go wymienić lub naprawić, stwierdziłem, że przy okazji pobawię się linem. Gdy zdemontowałem panel, to widać tutaj charakterystyczne trzy przewody. Zazwyczaj to jest napięcie zasilania, masa i lin. Rozpiąłem kostkę z urządzenia i wpiąłem się w nią z takimi przewodami. Nie widać tego na nagraniu, natomiast najpierw podpiąłem się ze zwykłym multimetrem, żeby sprawdzić, która linia jest do czego. Gdy udało się zdefiniować potencjały, to podłączyłem PicoScope i pięknie widać latające ramki linowe. Następnie przygotowałem się do podsłuchania transmisji. Najpierw podłączyłem z powrotem moduł przez złączki WAGO oczywiście, żeby sprawdzić, czy nic nie pomyliłem i czy działa poprawnie. Tak podłączony moduł widać, że działa poprawnie. Gdy wciskam przyciski, to jest prawidłowa reakcja. Następnie do złączek WAGO w te potencjały wpiąłem się z dodatkowym interfejsem linowym, który jest podłączony do komputera. Na magistrali LIN zaobserwowałem dwie ramki z identyfikatorami 00 i 02 i widać, że gdy wciskam przycisk, to zmienia się ramka 02, która jest w takim razie nadawana przez panel. Zauważyłem też, że przyciski związane z przednimi szybami dla kierowcy i pasażera mają dwa stopnie. Widać, jak to się zmienia na magistrali. Jak ciągnę lekko, to jest jedna wartość, jak pociągnę mocniej, zmienia się na inną. Z kolei, gdy wciskam przyciski wyboru lusterek, to widać, że zmieniają się wartości również w drugiej ramce, co daje mi podejrzenie, że te światełka są sterowane z zewnątrz przez mastera. W następnym kroku zdemontowałem panel, pozostawiając tylko interfejs podłączony do komputera wpięty do magistrali LIN. Zdefiniowałem sobie trzy ramki. Pierwszą dla spoczynku, gdzie żaden przycisk nie jest wciśnięty. Druga ramka dla przycisku, gdzie wciskamy opuszczanie szyby. Trzecia ramka, gdy podnosimy ten przycisk, żeby szybę zamknąć. No i teraz z interfejsem w trybie slave po prostu puszczam te ramki z komputera i widać, że mechanizm reaguje poprawnie, czyli wciskając spację, klikając myszką mogę kontrolować napęd od szyby. Po krótkiej, ale satysfakcjonującej zabawie z szybą postanowiłem wziąć moduł na biurko, żeby go dokładniej zbadać. Mamy nasze urządzenie na biurku i spróbujemy sobie spisać layout wszystkich sygnałów, tak jak to robiliśmy z panelem klimatyzacji ICP. Mamy już włączony program PLIN View Pro i w tym programie nadaję cyklicznie nagłówek 02. Widać, że to urządzenie nie potrzebuje nic dostawać ze strony mastera, żeby działało poprawnie. Wystarczy, że dostaje swój własny nagłówek i sieje, czyli transmituje swoje stany. Natomiast widać od razu, że jak się wciska tutaj wybór lusterka, no to kontrolka się nie załącza, ponieważ podświetlenie jest sterowane właśnie ramką z mastera, czyli była to ramka 00. I spróbujmy sobie przejść po kolei wszystkie kontrolki i spisać sobie, następnie to sobie zwizualizujemy. Tym razem najpierw spiszę to sobie w postaci tekstowej, a później zbiorczo wrzucę do Excela. W tej chwili w stanie spoczynku nic nie jest wciśnięte. Widzimy, że na czwartym bajcie znajduje się dwójka. Nie wiem, co to oznacza, ale spróbujmy sobie przez to przejść. No to tak. Strzałka w górę. Widać, że zmieniają się dwie rzeczy. W trzecim bicie, to znaczy tak, Zgodnie z uwagami, które dostałem na Discordzie ostatnio, zmienimy podejście, więc bajty i bity będziemy numerować od zera i rzeczywiście 0 będzie najmłodszym bitem, czyli już robię poprawkę. <clears throat> Jak wciskam strzałkę w górę, to na trzecim bajcie, na drugim bajcie 0, 1, 1, 2, na drugim bajcie się ustawia najmłodszy bit, natomiast na trzeci bajt się zwiększa o 10, jeżeli dobrze liczę. C minus 2 to wychodzi A, czyli 10. A strzałka w dół. Ok, czyli widać, że wciśnięcie dowolnej z tych strzałek zmienia trzeci bit w taki sam sposób, że się ustawia na C, natomiast mamy w górę 1, w dół 2, w prawo 8, a w lewo 4. Spróbujemy to sobie zapisać. Kierunek strzałki, byte drugi. I teraz góra to będzie najmłodszy bit. Góra bit 0. Dół, skoro się ustawia na dwójkę, to jest bit 1. Lewo, czyli to, widzicie do góry nogami. Lewo to jest czwórka, czyli bit drugi. I prawo zostało nam, ustawia się na 8, czyli bit trzeci. Następnie wspominałem chyba we wcześniejszym nagraniu, nie wiem, czy wspominałem, czy nie, bo to będę montował pewnie później, że te przyciski do przednich foteli mają dwa stopnie wciśnięcia. Można je wcisnąć tak lekko i mocno, tak jak spust migawki w aparatach fotograficznych. Można wcisnąć tak i można jeszcze głębiej. Widać, że jak wciskam lekko, przykładowo to jest strona pasażera przedniego. Wciskam lekko, zmienia się na 8, wciskam mocno, zmienia się na 28. A kierowca? Wciskam lekko, zmienia się na 1, wciskam mocno, zmienia się na 5. Dobra, to sobie to spiszmy.
O, widzę, że też zmienia się ostatni bajt, dlatego wcześniej nie zauważyłem, że ten trzeci bajt, licząc od zera, zmienia się z dwójki na czwórkę. A jak przytrzymam to i wcisnę, a to też się zmienia na C wtedy. Ciekawe. Czyli jak strzałki są, to niezależnie od tego, czy jest dwójka, czy czwórka, to zmienia się na C. Ok. To jeszcze dopiszę do kierowcy, że bajt trzeci się zmienia. A jak wcisnę to, ok. To działa dla wszystkich szyb. Szyby. Wszystkie szyby. Wciśnięcie ustawia byte 3, bit ustawia czwórkę, czyli bit trzeci. Nie, bit drugi. Bit drugi. Pasażer lekko teraz mamy. Teraz mamy tył lewo. To widać, że byte pierwszy, bit zerowy. Tył prawo. To mamy byte pierwszy i bit trzeci. Zostały nam jeszcze trzy kontrolki, czyli blokada otwierania szyb. To jest bardzo praktyczna rzecz, jeśli ktoś podróżuje z dzieciakami. O, jest ciekawe, że wtedy też się zmienia tutaj na czwórkę, na trzecim bajcie. Ok, więc zastanawiam się. Wydaje mi się, że ta czwórka na ostatnim bajcie może oznaczać właśnie wciśnięcie tego przycisku, czyli wymuszenie sprawczości. To znaczy, że na przykład gdy ja wciskam przycisk i pasażer z tyłu też wciska przycisk, to może to jest taki znak, że ja teraz tu mam kontrolę nad oknem, prawda? Gdy ja na przykład chcę zamknąć szybę, a pasażer chce otworzyć, to nawet jak to nie jest wciśnięte, tak mi się wydaje, że to może wymuszać, żeby faktycznie mieć tutaj kontrolę. Dobra, czyli <clears throat> spiszmy to sobie.
<clears throat> Dochodzą nam jeszcze kłódeczki, prawda, czyli odblokowanie i tutaj też widać, że pewnie to jest znak, że ta czwóreczka też się ustawia na ostatnim bajcie. Dobra. Czyli to mamy zaryglowanie, to jest bajt drugi, 4, 5, 6, bit szósty. Odryglowanie to mamy bajt drugi, bit siódmy, czyli najstarszy. Zmniejszam to trochę, żebyście widzieli. Dodamy sobie do naszego schedulera jeszcze jeden nagłówek, to było to 00 i to będzie coś, co my wysyłamy jako master, czyli my jesteśmy publisher. Checksum damy rozszerzoną i patrzę teraz na to, jak to wyglądało wcześniej. <clears throat> Mieliśmy 2 bajty. W tym odcinku trochę pójdę na skróty, to znaczy nie będę strzelał wszystkich możliwości, nie będę udawał, że nie podsłuchałem wcześniej tej transmisji. Podsłuchałem ją, więc zamierzam sobie tę pracę trochę ułatwić, ale spróbujemy zmodyfikować wartości bajtów i zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Piszmy sobie na początek te 8004. Wydaje mi się, że na pewno tu będzie zaszyte podświetlenie, w sensie podświetlenie panelu, żeby było widać. Ja mogę zdemontować w ogóle ten jeden przycisk, może będzie lepiej widać wtedy. Ups. Może będzie lepiej widać wtedy backlight. Puszczam tą nową, tak, i wrzucamy tutaj 8004. Tu miałem źle ustawione parametry, chyba tego nie widzieliście. Spróbuję to pokazać. Tutaj jest taki, jak się zaznaczy dany nagłówek w Schedule Table, tu jest delay. W tym miejscu delay. Spróbuję to przesunąć w prawo, żebyście to zobaczyli. Delay i tu jest ustawiony na <clears throat> 30. Wcześniej był ustawiony tylko na 1, więc on <clears throat> prawdopodobnie w kółko nadawał nagłówki bez możliwości dostania odpowiedzi. I widać teraz, że jak zaczęliśmy nadawać tą ramkę mastera, to zaraz jak to skierować, to nam się włączył backlight. Spróbujmy się pobawić wartościami tej ramki. Zmieńmy na przykład tutaj na 0004 i co nam z tego wyjdzie? Jeszcze spacja, żeby się nadało. 0000 damy.
O, zgasł nam backlight, czyli to jest pewnie ta czwórka. Pytanie, czy możemy sterować też jasnością, to już patrzymy. Zmienimy czwórkę na FF na przykład. I co nam wyjdzie? No, ja nie widzę na razie różnicy. A może na 0,2? Aha, nie wysłałem tej ramki chyba. Bo tam w tym programie działa to tak, jak się pracuje z linem, że poza wpisaniem tych bajtów, w tej chwili jak wpisałem, to one się pojawiły tutaj na dole na razie, natomiast one jeszcze nie zostały wysłane, w sensie zaktualizowane na magistrali. W ramkach, które się wysyłają, to jest wciąż 0002. Dopiero jak wcisnę spację, to one tutaj przeskakują, prawda? Czyli się rzeczywiście wysyłają na magistralę. Ale wygląda na to, że nie da się sterować. Wpiszmy 0,8. O! Nie da się sterować tym, tylko to jest pewnie tak samo jak wpiszę 2, on to ma pewnie... O! A jak piszę 1? 1 nie, działa dla dwójki i czwórki. Dwójka, czwórka. Jest czwórka, jasność się nie zmienia. 0,8 i to pewnie się wyłączy, tak. Nadajmy 0F. Zostawmy tutaj to 0,4, a pobawmy się pierwszym, to znaczy starszym półbajtem czy niblem. Dajmy na przykład 14. Czy coś się dzieje? Nic się nie dzieje. Dajmy tu F. Nie ma nic. Dajmy 24. 44. To, co chciałbym zrobić i co chciałbym złapać, to podświetlenia tych dwóch kontrolek, które służą do wybierania lusterek lewo-prawo. Ale to może być na tym drugim bajcie, ale dla pewności to sobie przejdźmy. Tutaj nic się nie dzieje, więc zostawię mu 0,4 i pobawimy się tym bajtem. Dajmy 0,1 najpierw. O, proszę bardzo. 0,1 zapaliło nam się lewe lusterko. I teraz widać, że nieważne, czy ja coś wciskam, czy nie wciskam, sam moduł nie steruje tym, czy światełko ma być załączone, czy nie, tylko dostaje informację o tym z mastera. W momencie jak wciskam to L, to widać, że zmienia się tutaj ramka wychodząca ze slave'a.
I to master decyduje, czy włączyć to podświetlenie, czy nie. Dajmy tutaj, skoro było 1, dajmy dwójkę. Dwójka też, czwórkę. O, czwórka przełączyła nam na prawy. Dlaczego on reaguje zarówno na dwójkę, jak i na jedynkę? To jest ciekawe. Czwórka, a ósemka to pewnie też będzie prawy świecić. A jak damy na przykład tutaj C, co nam wyjdzie? Nic nam nie wyjdzie. A jak damy, zaraz to była czwórka, włączała prawy, a na przykład piątkę, czyli 4 i 1, tak jakby próbuję dwa razem ustawić, on pewnie na to nie pozwoli. O, proszę bardzo, mogę dwa razem ustawić. Widzieliście jaki bajer? Więc widać, że te światełka, każdy z nich jest sterowany niezależnie i sam moduł nie ma zaszytej logiki, która zabezpieczałaby przed tym, żeby dwa światełka ustawić razem. Jeśli znalazłeś w tym odcinku coś wartościowego dla siebie, jest możliwość postawienia mi wirtualnej kawy. Link w opisie. Sekcja komentarzy jest do Twojej dyspozycji. Dzięki za uwagę. Cześć!